Mówię ci, nie stawaj na tym kablu zjebany.
Wiem.
Pamiętaj o czasie.
Pamiętam.
Czemu ona się na to nie?
Ech.
Emi, o chuj ci chodzi?
Dobra.
Ja już sobie łóżka podłączę.
Musisz tak z mikrofonem, żeby.
Wiem.
Jak poszło.
Lefty coś nie pasuje. No bardzo nie pasuje. No później to wszystko ściągnę, ale to mi chyba zarabia. Czekaj, to ty, Lefty, won. Leftiego się da na osobną scenę. Czekaj. Kurde, nie mogę nic stąd kupić. Ciekawe jak górki. Nie, no ja nie mogę nic kupić, naprawdę. Sold out. Wszystko tutaj, no oprócz ciebie, którego nie mogę kupić. No. Kurde, kusi mnie, żeby sprzedać, żeby wziąć tą świnkę i Leftiego dać, ale nie pasuje, to się to widać. Pamiętam, pamiętam o tym czasie. Siema. Nie no, nie da się w żadną grę zagrać, nie.
Dobra. What the hell? Co się dzieje do ciula? Coś mi się dzieje No bo nie chcę jumpscare'a słyszeć.
Czemu masz słuchawki zdjęte? Skibidi toilet.
Ohio Lis.
Ja pierdolę.
Coś mi... No ej, co jest z tym światłem? By mnie Lefty jeszcze nie zabił, ten ham.
Kurwa.
No ej! Co się dzieje z tym ze światłem?
Działa olej.
Skąd ja mam to wiedzieć? Pizzeria Kids.
No nie pierdol, że mi olej wpierdoli. Będzie... O kurwa, szczęście.
No ej, co się dzieje? Co jest z tym światłem? What the hell? Nie, nie wytrzymam. Bo dostanę jumpscare od Leftiego. To noc jest taka ciężka, to jest chyba piąta noc, mi się wydaje. What the hell? Nie. Pizzeria Simulator. Enter. Nie, ten Lefty tu nie pasuje. Zamiast ciebie by był Lefty. Też nie znam świnie.
On jest po prostu większy, więc on nie pasuje i dam tego muchomora. Nie da się w żadną gierkę zagrać, albo... Kto mi tak mruczy? Kot? No, nie wiem. Dobrze, że Jasia nie ma. No, dobra, finished. Nie będę miał słuchawek założonych, bo z krzesła spadnę. No what the hell? Co się dzieje? Co się dzieje z tym światłem? Nie. Kto tam stoi? Co? Scraptrap czy co to tam stoi? W tych ciemnościach zasranych. Za dupie. Jak będzie jumpscare, to po prostu nie wytrzymam. Order pizzeria Kids. No, naprawiło się. Nie dawałem Leftiego.
Tickets. To... No czemu on znika? Co to są lagi? Nie interesuje mnie to. Enter. Ciu, ciu. A ile ja zarobiłem kasy? Nic nie zarobiłem. Myślę, nie jak. Zrobimy tak. I zrobimy od... Ja nie mogę. Co się dzieje z tym? Pamiętam! Nikt na razie nie pisał. Tylko ty. Jak on mnie zabił? No nie. To niemożliwe. To jest rok 2000. Ta gra się dzieje w 2032.
Ciszę mikrofonu mówiłem.
Wiem. Czemu on jest na dole? Ja już nie jestem na dole. Bo jak animatronik mnie zabił, to gra się zlagowała. I w ogóle jak patrzę się w niektóre strony, to po prostu ciemny ekran jest. To zaczynamy.
Filip.
Co?
Nie baw się mikrofonem.
No to ja się nie bawię mikrofonem.
No nie dotykaj go tutaj, bo zobacz. Patrz, Filip, patrz. Patrz. Tutaj, nie? Jak klikniesz? Wiem, nie mów, nie.
Ten lefty jest jakimś... Dobra, finished. Jak mnie zabije, to lepiej zdejmnąć słuchawki. Bo coś się stanie jeszcze. To będzie ciul. Co jest? What the hell? Nie, ja to słyszę, Kinga! Nie było go! Po co mam otwierać drzwi, a gdzie ty niby jesteś? Ja się... Na ciebie, na pewno cię. No. Wiem to. Fun, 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 ja. Ciupaga fuk. Gdzie jest myszka? Continue. Nie, a mi się tak bardziej podoba, ale dałbym Leftiego, tylko że...
Nie. Jak jest ta świnia brzydka. Niewychowana. Chociaż nie mogę w grę zagrać. Muszę przejść naprawdę tą noc, przecież to jest niemożliwe.
No.
No.
Idziesz na dół czy nie?
Po co to ja bym ten...
Nie wyciszaj tego mikrofonu, ja nie słyszę cały czas.
Finish. Finish, dobra, to co? Różnica. What the... Nie, nie wytrzymam.
Chyba kończę tego live'a, szczerze, i idę coś zjeść. Pies na Kinga naszczekał. Jak mnie zabije, to wołam Kaspra i kończę live'a. Nienawidzę tego dźwięku odtwarzania. Nie czytam, Jasiu, bo jestem skupiony na grze. Jak było do mnie. Nie no, ile to się będzie włączać? Niedługo, tylko żeby Lefty mnie nie jumpscare'ował. Teraz nawet nie słychać dźwięku. Dlatego nie włączyłem. Nie mogę. Za chwilę będzie, tylko żebym przetrwał tą noc. Nie wiem, czy to całe noce w ogóle są, tylko musi to... Dobra! Błagam mnie, Lefty, nie jumpscare'uj mnie, bo cię zabiję. O! Ja nie mogę! Nie mów, że będzie jeszcze jedna noc.
Congratulations on completing the week.
O!
Unfortunately, you did not meet your special obligations under paragraph 4.
Co my tutaj mamy?
Your employment is terminated. We'll mail you your things. End tape.
Co się stało?
Kinga! Zawołaj Kacpra, bo skończyłem grę. Skończyłem już grę.
Co?
Ukończyłem grę.
Na pewno nie.
Na pewno tak.
Skąd to wiesz?
No przecież tą noc. Nie piszę jak...
No to ostatnia noc.
No, szczerze to nie wiem.
No na pewno nie. Mi się wydaje, że powinien być napisy końcowe i coś w tym stylu, nie?
Było takie jakby zakończenie, można powiedzieć.
Wątpię.
Ale...
Raczej nie. Tutaj będzie na więc nie słyszysz?
Co?
Znowu, nie ogarnij tego. Chcesz skończyć już?
Tak! Zabił mnie!
Dobra, zejdź. No zejdź.
Dobra, nara Jasiu, nara.
Nie ma już nikogo. Nie. Nie. O nie wiem. Ja pierdolę. Skibidi toilet.